Dzień dobry Zabrze. Razem z Lukasem Podolskim i trenerami Akademii Górnika Zabrze jesteśmy na obiekcie Walki Makoszowy, czyli obiekcie, który na pewno większość mieszkańców naszego miasta doskonale zna. W tej chwili, jeśli chodzi o zaplecze Akademii, wygląda ono całkiem kiepsko, ale jest dobry pomysł na to, co z nią zrobić i w jaki sposób nie tylko wzbogacić to, co dzieje się w samej Akademii, ale przede wszystkim to, w jakich warunkach trenują nasi najmłodsi zawodnicy.
No, dziękuję za słowa i no, ja o tą akademię już walczę od początku, też od parę lat i wiemy, jak to tu wygląda i no, bardzo mi się cieszy, że pani jest zainteresowana współpracy z akademią, żeby tu coś fajnego zbudować, jakieś plany zrobić na przyszłość, żeby dzieci, rodzice i też inne mieszkańcy Zabrze mieli taki obiekt, gdzie można sobie usiąść, kawkę wypić, że dzieci biegają, że można grać w piłkę, może tenisa, baseny są z tyłu i bardzo się cieszę, że pani tak to widzi i będę dalej o to walczył, jak to robiłem.
Dziękuję. Mieszkańcy nie tylko osiedla Janek, ale generalnie całej tej dzielnicy mówią o tym, że chcieliby, żeby ten obiekt był dla nich otwarty. Chcieliby, żeby w tym miejscu znowu było życie. Wiele osób, wielu mieszkańców pamięta, jak wyglądało tutaj kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. Wtedy, kiedy te baseny funkcjonowały, wtedy, kiedy z tego obiektu korzystało dużo mieszkańców naszego miasta. Ale ważne jest też to, żeby w naszym mieście była infrastruktura, która będzie wspierała najmłodszych zawodników i najmłodszych sportowców w naszym mieście. Akademia Górnika Zabrze jest marką samą w sobie. W związku z tym ja chciałabym, żeby miasto bardzo mocno wspierało sport i rozwój sportu młodzieżowego, tak żeby ci najmłodsi zawodnicy trafiali później do Górnika Zabrze i robili takie kariery.